Witajcie w niezwykłym świecie. Każdego dnia wasz organizm toczy bitwy, o których nawet nie wiecie. To zasługa naszego wewnętrznego superbohatera, układu odpornościowego. Pomyślcie o nim jak o doskonale zorganizowanej sieci komórek i cząsteczek, której nadrzędnym zadaniem jest utrzymanie was w zdrowiu. Obrona przed wirusami, bakteriami, grzybami, a nawet nieprawidłowymi komórkami własnego ciała. Mamy dwie główne linie obrony. Odporność wrodzona. To wasza pierwsza, natychmiastowa reakcja. Działa błyskawicznie, jak straż pożarna, która pojawia się w ciągu minut, aby ugasić pierwsze ognisko zagrożenia. Odporność nabyta. To bardziej wyspecjalizowane siły specjalne. Działa wolniej, ale jest niesamowicie precyzyjna i co najważniejsze, zapamiętuje wrogów, by następnym razem zareagować szybciej i silniej. To wasza osobista biblioteka pamięci immunologicznej, która chroni was często do końca życia. Jak możemy wspierać tych cichych bohaterów? Natura daje nam niezwykłe narzędzia. Skupmy się dziś na tym, jak konkretne, naturalne składniki mogą wzmocnić waszą odporność. Zacznijmy od miejsca, gdzie odporność ma swoje centrum dowodzenia. Jelita. Tak, zgadza się. Aż siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wszystkich komórek odpornościowych znajduje się właśnie tam. Wasza mikrobiota jelitowa, czyli biliony zamieszkujących was bakterii, to nie tylko pomocnicy w trawieniu. One trenują wasz układ odpornościowy, ucząc go odróżniania przyjaciół od wrogów. I tu na scenę wkraczają probiotyki, żywe mikroorganizmy, które w odpowiednich ilościach przynoszą korzyść zdrowotną gospodarzowi. Ich działanie jest wielokierunkowe. Wzmacniają barierę jelitową, utrudniając patogenom inwazję. Rywalizują z patogenami o miejsce i zasoby. Co najważniejsze, bezpośrednio modulują komórki odpornościowe w jelitach. Są jak informatorzy immunologiczni. Nawet ich przejściowa obecność wystarczy, by przeszkolić wasz system odpornościowy do skuteczniejszej reakcji. Inną, niezwykłą naturalną substancją, która działa na odporność, jest colostrum bovinum. To prawdziwy koncentrat bioaktywnych składników, który natura stworzyła do budowania odporności. Działa jak pasywna tarcza w przewodzie pokarmowym, neutralizując patogeny i jednocześnie aktywnie moduluje wasz system odpornościowy. Badania pokazały, że suplementacja kolostrum może chronić przed infekcjami górnych dróg oddechowych, co jest doskonałym przykładem, jak stymulacja odporności w jelitach wzmacnia obronę w odległych miejscach, jak płuca. Przejdźmy do lipidów i kluczowych witamin. Czy wiedzieliście, że wysokiej jakości oliwa z oliwek extra virgin to potęga polifenoli? To dzięki nim oliwa ma działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne. Polifenole mogą hamować stany zapalne. Chronią również wasze komórki przed stresem oksydacyjnym. A co z witaminami? Witaminy A, D, E i K to witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Dlatego tak ważne jest, by przyjmować je w formie olejowej, co zapewnia ich optymalne wchłanianie i wykorzystanie przez organizm. Witamina A to strażnik błon śluzowych. Witamina D to prawdziwy centralny modulator odporności.
Witamina E to wasz antyoksydacyjny ochroniarz. Witamina K, znana z roli w krzepnięciu krwi, jest także ważnym regulatorem procesów zapalnych. Pamiętajcie, że witaminy A i D działają w synergii i równowadze. Ich właściwa proporcja jest kluczowa dla optymalnego wsparcia odporności. I na koniec przyjrzyjmy się niezwykłym darom z ogrodu Matki Natury, roślinom. Ziołolecznictwo od wieków wspiera nasze zdrowie, a dziś nauka potwierdza jej skuteczność, identyfikując aktywne związki. Dzika róża, bogata w witaminę C, działa silnie przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie. Czystek szary to prawdziwy geniusz w walce z wirusami. Żurawina wieloowocowa, znana z ochrony dróg moczowych, ale, ale także stymuluje ważne komórki odpornościowe, limfocyty, wspierając cały system. Żeń-szeń prawdziwy. Jego związki to wszechstronni immunomodulatorzy. Melisa lekarska posiada bezpośrednie działanie przeciwwirusowe, skuteczna między innymi przeciw wirusom opryszczki. Aronia czarna to koncentrat antyoksydantów. Badania laboratoryjne pokazały jej bezpośrednie działanie przeciwwirusowe przeciwko wirusowi grypy. Jagody kamu kamu i acerola to naturalne bomby witaminy C. Wiele innych roślin jak babka lancetowata, pokrzywa, głóg czy rokitnik również wykazuje obiecujące właściwości immunomodulujące i antyoksydacyjne, co pokazuje, jak bogata jest natura w składniki wspierające nasze zdrowie. Wybierając suplementy, szukajcie tych, które czerpią z tego bogactwa natury, oferując synergiczne połączenia. Zaufajcie sile natury i wspierajcie swoich wewnętrznych strażników zdrowia.